Sali i wysłuchali mojej krótkiej mowy. Witam serdecznie wszystkich Państwa na dzisiejszej uroczystości z okazji dwudziestopięciolecia pożycia małżeńskiego. O, y, uroczystość tę zorganizował Urząd Stanu Cywilnego w Tarnowie Opolskim. Szczególnie gorąco witam naszych srebrnych jubilatów. Bardzo gorąco pragnę również przywitać naszą tegoroczną złotą parę, państwa Kornek. Mam przyjemność również powitać przybyłych na dzisiejszą uroczystość gości. Panią wójt gminy Bronisławę Ojciec, pana przewodniczącego Gminnej Rady Narodowej, pana Wilhelma Kądzielę i pana posła do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej Norberta Lyska. Drodzy jubilaci, to już dwadzieścia pięć lat minęło od dnia, kiedy to w majestacie prawa wyraziliście Państwo swą wolę zawarcia związku małżeńskiego i przyrzekaliście sobie, że uczynicie wszystko, aby wasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Pełni optymizmu we wspólny, szczęśliwy dom rozpoczynaliście nową drogę we dwoje. Otaczały was wtedy radosne twarze najbliższych wam osób, waszych rodziców, krewnych i przyjaciół.
Teraz, mając za sobą ćwierć wieku wspólnej drogi, za sobą możecie sobie i wszystkim powiedzieć, że życie nauczyło was wiele. Nauczyło was szanować drugiego człowieka, mieć do niego zaufanie i rozumieć go, a także pozwoliło poznać wam najpiękniejsze uczucia rodzicielskie. Z całą pewnością nie skąpiło wam życie również trosk i smutków. We dwoje pokonaliście je, wspierając się wzajemnie. Wasze małżeństwo pozwoliło wam ugruntować wzajemną miłość i przywiązanie, a także wielkością serce, serca i doświadczeniem rozwijać i doskonalić założoną przez siebie rodzinę. I dziś zapewne, kiedy pamięcią sięgacie wstecz i widzicie owoce waszego trudu i wysiłku, nie żałujecie wspólnie przeżytych dni, bo wasze dwudziestopięciolecie to symbol wierności i miłości rodzinnej. To dowód zrozumienia istoty małżeństwa. To wzór i piękny przykład do naśladowania. Przykład dla wszystkich tych, którzy dopiero co rozpoczynają nową wspólną drogę życia. Życzyć by sobie należało, aby wszystkie małżeństwa, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie, były tak dobre jak wasze. Chciałam życzyć Państwu w tym radosnym i pełnym refleksji dniu dalszych szczęśliwych lat w zdrowiu i pomyślności. Bardzo wiele jeszcze miłych chwil w zgodzie i harmonii małżeńskiej. Drodzy Państwo, a teraz poproszę Panią Wójt Gminy, Panią Bronisławę Ojciec i Pana Przewodniczącego Gminnej Rady o złożenie Państwu życzeń i wręczenie pamiątkowych dokumentów. Dziękuję ślicznie Państwu.
Zdrowia przede wszystkim.
Wszystkiego co najlepsze. Wiele radości w kolejnych latach, szczęścia i zdrowia.
Bardzo.
Wiele zdrowia na kolejne lata,
Jak najmniej bólu. Bo różnie to bywa.
Wiele zdrowia, szczęścia,
Zawsze uśmiechnięci.
Wszystkiego co najlepsze. Wiele radości, wiele zdrowia.
Ja również.
Dużo zdrowia, żebyście tak byli dalej szczęśliwi, jak dotychczas.
Ja również.
Kolejnych lat szczęścia i zdrowia. Pomyślności.
Ja również wszystkiego najlepszego na tej rodaczce. No i do weselia. Zdrowia. O miłości.
Weź historii ze ślubem.
Zdrowia. Zdrowia.
Ślubek ze historii.
Ja również to samo. Jeszcze trochę. Jeszcze mówiliśmy o daty do ostatniej. Pierwszy
Otwierać, tak, otwieraj i po kolei można podawać. Otwierać.
No ja również. Wojciech.
Ja tobie wszystkiego najlepszego, zdrowia przede wszystkim. Ciebie dobrych losów. Dobrych losów.
Ani żona mnie tak nie zrobiła. Ani żona. A nie jest zadowolony, że
Zdrowia. Bardzo. Bardzo. Pani wszystkiego najlepszego, zdrowia.
Państwu życzę naprawdę wiele zdrowia.
Zdrowia, szczęścia i ja wiem, no, to kilka roku. Ale
Tak.
Wasze zdrowie.
Zdrowie.